Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Chrono Trigger. I pozwólcie tylko, że przestawię Wirga na pierwsze miejsce, ponieważ... Na pierwsze miejsce powiedziałem, ponieważ chcę zrobić coś... Po prostu chcę, żeby Wirg był na pierwszym miejscu dla jednej, jednej scenki. Ponieważ zaczynamy kolejny quest poboczny. Tak, mówię tu już enty raz z rzędu, ale cóż zrobić, ponieważ <laughs> zaczynamy kolejny quest poboczny i teraz wiąże się on... W zasadzie to zabawne, bo z żadną z... Bezpośrednio nie wiąże się z żadną z naszych postaci, a z Tomą. Pamiętacie, jak odwiedzi... odwiedziliśmy Tomę w poprzednich, w poprzednich odcinkach na tej wysepce, na której musieliśmy... E, musieliśmy ocalić ducha Cyrusa i spotkaliśmy Tomę w, w jednej kawiarni. Powiedziałem, że z nim będzie się wiązał jeden quest poboczny i będziemy musieli z nim porozmawiać wcześniej. To wcześniej... Tfu, porozmawiać z nim później. To później jest właśnie teraz. Właśnie patrzycie na to później, więc wejdźmy do kawiarni i porozmawiajmy z Tomą. Hej, Wirk! W końcu wpadłem na trop tęczowej muszli. Ale coś mi nie pasuje. Aj, przechowajcie to dla mnie, co? Zdobyłeś jeden pop Tomy. Nie do końca wiem, co to jest ten pop, ale zakładam, że to swego rodzaju balsam. Dlaczego? Zobaczycie później. A zresztą on teraz mówi. Jeśli zginę, przyjdźcie na mój grób i wylejcie to na płytę. <laughs> Wiem, to głupia prośba. O, nie przejmuj się, każdy mia, ma swoje małe, głupie prośby. Ale to jest prośba bardzo poważna, więc powinniśmy ją uszanować, więc... Nie czekajmy, aż Toma wykorkuje, tylko przenieśmy się czterysta lat wstecz, przenieśmy się czterysta lat wstecz, najlepiej używając właściwego guzika, do czasów współczesnych. Ponieważ jeżeli w czasach współczesnych, w tysięcznym roku naszej ery, zajdziemy do któregoś z domków, dowiemy się, że na północnym przylądku pochowany został Toma, wielki podróżnik. Tak, tutaj zna- znajdował się las, ale najwidoczniej cały las został wycięty, aby zostać, yy, aby powstało miejsce na ten jeden nagrobek. Toma musiał być naprawdę szanowanym podróżnikiem w takim razie. I widzimy tutaj nagrobek Tomy. Spoczywa tu Toma Lewin. Lewin, to tak w, w, z francuskiego chyba trochę Lewin. Wielki podróżnik. trzy, sześć, sześćset trzydzieści cztery. Czyli zakładając, że tak na oko Toma ma pewnie koło trzydziestu lat, więc żył jakieś sześćdziesiąt cztery lata, to naprawdę, to naprawdę nieźle. I wypełniamy... W zasadzie nie jest to jego ostatnia wola. No w sumie dla nas tak, w sumie dla nas tak.
I Toma odwiedza nas z zagrobu. Siemanko Wirk, znalazłem tęczową muszlę. O, gratulacje. Na północny zachód, zachód od tego przylądka jest duża wyspa zwana Pazurem Giganta. Tam znajdziecie muszlę. I Toma pokazuje nam, gdzie jest ta muszla. I jednak warto tutaj zaznaczyć, że pokazuje on nam wyspę w średniowieczu. Tylko uważajcie, grasują tam silne bestie. Pora zmykać. Nieźli z was narwańcy. Na razie. Na razie, Toma. To był zaszczyt cię znać. I jako ostatni podarunek od Tomy otrzymujemy prócz tej cennej rady pigułkę szybkości. Przynajmniej ja lubię myśleć, że to jest ten ostatni podarunek od Tomy, ponieważ znajduje się za jego nagrobkiem ukry ukryta przed y, wzrokiem wścibskich gapiów. I tak jak już, jak już powiedziałem przed sekundą, warto jest zaznaczyć, że on pokazuje nam wyspę w średniowieczu, a nie w czasach współczesnych. I to ma sens, ponieważ Toma żył w średniowieczu i właśnie w średniowieczu szukał tej wyspy. Nie wiem, jakim cudem wyspa może zatonąć na... zatonąć w ciągu jakichś czterystu lat, ale mniejsza z tym, naprawdę mniejsza z tym. Więc przenieśmy się do średniowiecza i odwiedźmy tą wyspę Wielkiego Pazura. To jest w zasadzie zabawne, ponieważ wydaje mi się, że nie mamy wstępu na tą wyspę przed odwiedzeniem Tomy, przed dowiedzeniem się, że Toma znalazł, yy, znalazł coś ciekawego na tej, wysp- na tej wyspie. Pazur giganta, nie wielki pazur. Dobra. Odwiedźmy pazur giganta i mamy tutaj dosyć złowieszczą muzykę. I notatnik. Pognieciona notatka Tomy. Te dziury. Może powinienem właśnie w nie wskoczyć. Tak! Zacznę od początku i... I notatka się urwała. Okazuje się, że Thomas znalazł jakieś dziwne dziury, w które postanowił skakać. Nie wiem, czy to jest aż taki dobry pomysł, ale możemy mu zawierzyć, skoro... Skoro go pochowano, znaczy, że nigdzie tutaj nie zaginął, bo odnaleziono jego ciało. Chyba że wymyte przed... Hmm, czy to wam czegoś nie przypomina? Co? Czemu zamek gadzin tu? Musiało zostać... Musiało zostać wciągnięte pod ziemię, kiedy wylądował lavos. Tak! Mamy okazję po raz kolejny odwiedzić zamek gadzin. Ten sam zamek gadzin, który widzieliśmy sześćdziesiąt pięć milionów lat temu. I niewiele się tu zmieniło. I ta teoria Cindy, że został wciągnięty pod ziemię, kiedy wylądował lavos, jest W zasadzie po pierwsze, lavos nie wylądował, on się po prostu w ziemię wgniótł i starł zamek tyranów w proch, nic po nim nie zostało. Nie mógł się zapaść pod ziemię, na pewno nie w takim doskonałym stanie. Spójrz, nawet nie pogasiło pochodni. Tylko zrobiło się wszystko ciut bardziej zielonkawe. Mm, czekajcie, płomień jest zielony, kiedy... Ach, ta, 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 co to było? Wiem, że kiedy banknoty się pali i... Miedź, zdaje się, że to była miedź. No ale mniejsza z tym. Niestety nie cały zamek Tyrano zachował się w tak doskonałym stanie i tu widzimy już całkiem, całkiem zdegradowany jest, tylko sala tronowa musiała zostać wykonana z jakiegoś super wytrzymałego materiału, bo ona ma się świetnie. I tak, kolejny raz mamy okazję zmierzyć się z dinozaurami. I są to dokładnie te same dinozaury, które widzieliśmy... które widzieliśmy sześćdziesiąt pięć milionów lat temu. No... Nie widzieliśmy się chwilkę, co? I w zasadzie pokazuję tą walkę, ponieważ dinozaury te są, chociaż wyglądają tak samo i atakują prakty- praktycznie ta, tak samo, to są o wiele, wiele silniejsze niż ich przeszłe wersje. Mm. Przede wszystkim, no przede wszystkim mają więcej obrony, więcej ataku, więcej punktów życia, a jak również teraz wszystkie dinozaury potrafią, potrafią uwolnić ten ładunek elektryczny, którym, k-, którym je naładujemy, aby obniżyć ich obronę. Pamiętacie starcie... Tak, wyładowanie ultraelektryczne. Te mniejsze, te mniejsze dinozaury mają coś takiego jak malutkie wyładowanie elektryczne, nawet podobnie jakoś się nazywa. I używają one ataku pioruna jeden na jedną z naszych post-, na jedną z naszych postaci i atak ten wcale nie jest silny. Tak to jest bardzo podobnie jak w, przypa-, w przypadku Giz, Giz, Nizbela, Nizbela, właśnie to on się nazywał Nizbel. Tylko zapomniałem jego imienia na chwilę. I walczy się z nimi, naprawdę to nie jest trudne starcie, ale dosyć silni przeciwnicy. Jak na takich zwykłych przeciwników, których można spotkać po drodze. I tutaj zazwyczaj przed, mm, przed wykonaniem jednego questa pobocznego, żeby mieć absolutną stuprocentową pewność, że wszystko pamiętam, że wszystko zrobię tak, jak yy, powinno być zrobione, to przechodzę go przed rozpoczęciem nagrywania. Co najmniej jeszcze jeden raz, aby wszystko, wszystko zobaczyć, zapamiętać, gdzie, yy, gdzie poukrywane są kapsułki, gdzie poukrywane są skrzynki, jak, yy, jak ominąć których przeciwników i takie tam, takie tam, tak dalej. Tutaj będzie ciut inaczej, bo Krótko mówiąc, uznałem, że pamiętam ten quest na tyle dobrze, że nie powinienem się, nie powinienem się gubić zbyt często i pójdzie mi całkiem nieźle nawet bez, e, bez tego, bez tej próbnej sesji, że tak mogę, że tak po... O, że szlak! Właśnie idzie mi świetnie bez tej próbnej sesji, jak sami widzicie. Okazuje się, że Pterogat jest odporny, a wręcz pochłania nasze ataki elektryczne. Więc spróbuję użyć tutaj ataku lodowego Cindy. Mam nadzieję, że to podziała. No, Tornado Aili na pewno będzie działało, nie jestem pewien, czy to nie jest pierwszy raz, kiedy macie okazję zobaczyć ten atak lodowy Aili. A tak, to był atak lodowy Aili, jakby ktoś nie wiedział. Tornado jest zazwyczaj atakiem lodowym. Czy one są zupełnie odporne na magię? To byłoby... Nie, jednak nie są zupełnie odporne na magię, a jedynie pochłaniają, pochłaniają energię elektryczną. Tak, czyli... O! I potrafią rzucić chaos przy swoim kontrataku, który również nie jest wcale taki słaby. Na szczęście Ayla też potrafi kontratakować, więc walka nie była aż tak trudna. Może jednak powinienem urządzić sobie tą, tą próbę. I właśnie Wirk poznaje najpotężniejszy atak elektryczny Światłość. Jednak Światłość zaprezentuję wam w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Chrono Trigger, ponieważ czas mi się kończy. Więc Wirgliusz żegna was wszystkich. Cześć!